Firma KalCargo związana jest z grupą D B K od dwa tysiące dziesiątego roku, natomiast pierwsze nowe ciągniki siodłowe odebrała w dwa tysiące dwunastym roku. W dniu dzisiejszym mamy przyjemność przekazać kolejne nowe ciągniki siodłowe. Auta firmy KalCargo wyposażone są w trzynastolitrowe jednostki napędowe o mocy czterystu sześćdziesięciu koni, zautomatyzowane dwunastobiegowe skrzynie A S-Tronic oraz intardery. Cechą charakterystyczną ciągników siodłowych, y, firmy KalCargo są najwyższe kabiny Super Space Cab, pełne ospoilerowanie wraz z fabrycznymi spoilerami międzyosiowymi oraz światła mijenia w technologii L E D. Klient kładzie duży nacisk na skonfigurowanie auta pod kątem jak najniższych kosztów utrzymania, jak również wygody kierowcy. W przekazywanych pojazdach dodatkowego wyposażenia dostrzec możemy między innymi telewizor, aluminiowe wykończenie wnętrza, sprężynowy materac dolnej leżanki, lodówkę, dodatkową szufladę, czy też D A F Night Lock, czyli rygle antywłamaniowe.
Działalność gospodarczą założyliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku. W chwili obecnej posiadamy czternaście składów. Są to ciągniki marki D A F od modelu sto piątego z dwa tysiące siódmego roku poprzez modele Euro sześć, które odbieraliśmy w tym roku. Auta wykonują dosyć ciężką pracę. Jest to transport międzynarodowy, bardzo zróżnicowany. D A F dostarcza nam bardzo dobry pojazd w bardzo dobrej cenie, a poza tym jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi serwisowej.
Miałam okazję przejechać się nowym D A F-em. E, siedziałam za kierownicą tego olbrzyma. <laughs> Ja taka mała osoba. E, bardzo wspaniałe uczucie to było. E, bardzo wygodne siedzenia. E, leciutko kierowało się. Coś wspaniałego.
Ze względu na charakter wykonywanej pracy staramy się wyposażyć nasze pojazdy jak najlepiej pod względem naszych pracowników. Nasze samochody mają najwygodniejsze fotele, wygodne łóżka, system audio. W tych pojazdach zamontowaliśmy także telewizory. Kierowca bardzo dużo czasu spędza w samochodzie, dlatego musi wygodnie pracować i mieć gdzie odpocząć.
Kierowcą zawodowym jestem od dwudziestu siedmiu lat. Jestem mile zaskoczony spalaniem. Jest niewielkie, przy czym zachowuje samochód dynamikę, moc. Prowadzi się lekko, przyjemnie, no, automatyczna skrzynia biegów.
Grupa D B K współpracuje z firmą KalCargo od dwa tysiące dziesiątego roku. Nasza współpraca rozpoczęła się od sprzedaży pojazdów używanych, a dwa lata później zostały przekazane nowe pojazdy marki D A F. KalCargo to przykład klienta, który jest obsługiwany kompleksowo przez grupę D B K, rozpoczynając od doradztwa przy wyborze odpowiedniego pojazdu i jego sprzedaż, poprzez jego finansowanie i obsługę posprzedażną serwisową.